Twojego autorstwa, o których będziemy już za momencik mówić. A potem jeszcze wspomnimy o festiwalu, który też zbliża się wielkimi krokami. Jestem pod wrażeniem, bo tak zanim mówiłem, jak zobaczyłem na początku to, co mi przyniosłaś tutaj, to są naprawdę piękne wydawnictwa. Pierwsza płyta, która ona jako pierwsza się chyba ukazała, W każdym z nas, prawda?
Tak. Mhm. Tak, to pierwsza w 2021.
Tak. Potem była ta płyta.
Tak, Ave Regina Caelorum 2023.
No i teraz najnowsze wydawnictwo, Operowe Modlitwy. Państwo mogą zobaczyć to wszystko, bo jesteśmy oczywiście na żywo. Oprócz tego, że na antenie, rzecz jasna, to na kanale YouTube Polskiego Radia Rzeszów można zobaczyć, co u nas słychać, więc zapraszam, żeby się włączyć i pooglądać, bo ja pokazuję teraz te płyty tam, o właśnie do kamery, więc można spojrzeć, jak one są. Ja to może tak poustawiam jeszcze, żeby było widać, jakby ktoś sobie chciał pooglądać, <clears throat> bo pewnie wiele osób by chciało mieć coś takiego w swojej kolekcji. To wygląda jak książka.
Tak, to są specjalnie tak przygotowane projekty przeze mnie i wyglądają już te trzy egzemplarze jak taka kolekcja domowych płyt. Niebawem ukaże się płyta Niebo z moich stron, tak.
Mhm.
Właśnie do tekstów i muzyki Seweryna Krajewskiego i Krzysztofa Dzikowskiego, także z okazji 25-lecia Centrum Sztuki Wokalnej, młodzi artyści, absolwenci, więc już właśnie jesteśmy w trakcie kończenia miksów i masteringów, także przepiękne utwory Anna Maria, Kto za tobą w szkole ganiał i Niebo z moich stron, także serdecznie Państwa zapraszam do śledzenia mojej strony i Centrum Sztuki Wokalnej, bo tam wszystkie informacje będą niebawem.
Twojej strony, czyli annaczęczek.pl, to przypominam adres. Skąd taki pomysł, żeby nagrywać właśnie utwory w takim stylu? Bo jest tutaj część utworów religijnych, a część takich bardzo lirycznych, romantycznych.
Myślę, że wszystko się zaczęło właśnie od albumu W każdym z nas, który nagrywałam w 2020 roku podczas pandemii. Wypisują dzisiaj tych wszystkich artystów, no to ponad 100 osób. Nagrywaliśmy album w Łodzi, w Gdańsku, w Warszawie, w Lublinie. No i wtedy jedna z solistek nie mogła zaśpiewać i <laughs> kolega mówi, no to zaśpiewaj, nie?
Mhm.
Więc ja mówię, no ponieważ już musiałam oddać cały materiał, nagrałam dwa utwory Ave Maria i Angele Dei. Utwory, które są dla mnie bardzo bliskie, ponieważ teksty łacińskie wybrałam, do tego napisaliśmy muzykę i tak się zaczęło. Płyta się spodobała.
To jest ta płyta.
Dostałam tak stypendium naukowe i nagrałam kolejną płytę Ave Regina Caelorum ze składem takim orkiestry symfonicznej. Natomiast ostatni album Operowe Modlitwy, cieszę się, bo to jest unikatowe wydanie, ze względu na to, że jest to album na sopran i gitarę. Jak okazało się, takich albumów na całym świecie w opracowaniu autorskim oczywiście na sopran i właśnie gitarę znalazłam tylko jeden, więc myślę, że że to też będzie ciekawy album dla osób, które chcą muzykę klasyczną wykonywać właśnie z towarzyszeniem gitary.
No to <clears throat> powiedzmy o gitarzyście jeszcze, bo trzeba go przedstawić. Tu jest na zdjęciu Andrzej Paśkiewicz.
Tak, Andrzej Paśkiewicz, z Andrzejem współpracuję już od bardzo dawna. Jeszcze chodziliśmy razem do liceum muzycznego, później wspólnie pracowaliśmy, tworzymy różnego rodzaju projekty i zaprosiłam Andrzeja do współpracy właśnie przy albumie Operowe Modlitwy. Zgodził się. No i Państwo mogą posłuchać, bo album jest już dostępny właśnie na wszystkich serwisach streamingowych, YouTubie, Centrum Sztuki Wokalnej, a niebawem też będzie można go po prostu zakupić.
No właśnie, bo to tak pewnie wiele osób będzie. A gdzie można to zdobyć?
Tak, na pewno niebawem wszystkie informacje będą też na naszej stronie, bo jesteśmy w trakcie właśnie przygotowań takiego albumu.
Mhm.
Współpracujemy z wydawnictwem i niebawem Państwa poinformuję o tym.
Piękne zdjęcia, oprócz tego oprawa graficzna cudowna.
Tak, ja wybrałam do współpracy osoby, które ze mną idą już od bardzo dawna. Zdjęcia robił Mateusz Inglot, też mu bardzo dziękuję, bo w zasadzie odkąd poznaliśmy się, a to już pewnie 15 lat, to w zasadzie wszystkie produkcje, jeśli chodzi o zdjęcia, są w jego ręce.
Jestem cały czas pod wrażeniem, że znajdujesz czas na to wszystko, bo przecież oprócz edukacji, zajmowania się edukacją tych młodych ludzi, których edukujesz od wielu, wielu lat, to jest pasja, to jest realizacja swojej pasji, tak?
Tak, to jest pasja, to są marzenia, to jest też, myślę, że ja bardzo lubię uczyć się nowych rzeczy. Dzięki tym wszystkim płytom, działaniom, no, a okazało się, że jeszcze radzę sobie bardzo dobrze w takich działaniach marketingowo-organizacyjnych, więc cieszę się, bo mogłam dotrzeć do wyjątkowych miejsc i przy okazji zabieram w te miejsca moich podopiecznych. Oczywiście nie jest łatwo to wszystko pogodzić, ale na razie dopóki mogę i mam siłę, to dużo się dzieje.
Dużo się dzieje i będzie się działo, bo przed nami koncerty, cykl koncertów z najpiękniejszymi dziełami muzyki klasycznej symfonicznie. Tytuł Klasyka bez granic. Gdzie te koncerty się odbędą?
Tak, to jest drugi cykl. Koncerty odbędą się już 26 maja. Pierwszy koncert, serdecznie Państwa zapraszam, bo na wszystkie koncerty oczywiście wstęp jest bezpłatny. Pierwszy koncert będzie w Kościele Ojców Bernardynów w Rzeszowie 26 maja, w Dzień Mamy. Przygotowaliśmy tutaj również przepiękny repertuar, bo muszę powiedzieć, że utwory, które będziemy wykonywać podczas Klasyki Bez Granic, są wszystkie w aranżacjach specjalnie przygotowanych i napisanych dla mnie. Więc myślę, że Państwo będą mogli usłyszeć klasyczne dzieła w nowych aranżacjach, ale przede wszystkim, co dla mnie jest bardzo ważne, w tych projektach biorą udział dzieci i młodzież z całego Podkarpacia, dzieci i młodzież z Centrum Sztuki Wokalnej i jak widzę, jak dużo pracy wkładają, żeby odnaleźć się w takim repertuarze, bo muzyka klasyczna nie jest łatwa dla dzieci, które jeszcze są w okresie jakby dojrzewania, mówię tutaj o warunkach głosowych, ale jestem bardzo z nich dumna i widzę, że właśnie ten projekt bardzo ich rozwija, pomaga im pokonać różnego rodzaju bariery, dlatego zapraszam Państwa, zawsze nas Państwo wspierają. 26 maja, godzina 19 po mszy świętej Kościół Ojców Bernardynów w Rzeszowie. Później wędrujemy 27 lipca do parafii Chrystusa Króla w Rzeszowie. Rok temu koncertowaliśmy tam właśnie z panem Jackiem Wójcickim. Bardzo nam się spodobało w tym kościółku. I kolejny, trzeci koncert odbędzie się w Bazylice w Leżajsku, w przepięknym miejscu. Rok temu również było tak bardzo dużo osób na koncercie, że nie było w ogóle w Bazylice wolnego miejsca i bardzo dziękuję.
Naprawdę? Tam jest duża przestrzeń.
Tak, bardzo duża przestrzeń. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim, którzy przychodzą na nasze koncerty. Dziękuję też województwu podkarpackiemu, które właśnie dofinansowało to wydarzenie, bo bez tego nie byłoby tych pięknych koncertów.
Zapraszamy na te koncerty. Za chwilę powrócimy do naszej rozmowy, a teraz może próbka muzyczna tego, co nas czeka podczas koncertów.
Tak właśnie śpiewa Anna Czenczek i tego będzie można spodziewać się na koncertach.
Między innymi.
A z której płyty pochodzi to nagranie?
Utwór O mio bambino caro pochodzi z płyty Ave Regina Caelorum.
Mhm, czyli z tamtej najbliżej ciebie.
Tak, tak.
Zmieniamy teraz temat, bo o koncertach już mówiliśmy, o koncertach muzyki klasycznej, ale przed nami festiwal. Festiwal Carpathia, jak co roku. To już który festiwal?
21.
21. Jak to szybko minęło, naprawdę.
Tak. Rzeczywiście bardzo szybko i rok temu obchodziliśmy jubileusz i tak sobie myślę, Boże, już 21 lat, bo oczywiście zanim pierwsza edycja ruszyła, no to rok wcześniej już zaczęłam ją przygotować, a teraz już kolejny rok i tak myślę, a jeszcze 4 lata i będzie <laughs> 25 lat. Także rzeczywiście bardzo szybko biegnie czas, ale cieszę się, że ten projekt stworzyłam w Rzeszowie, że stworzyłam ten festiwal, bo mam okazję oglądać to wydarzenie za kulisami i jak bardzo mnie to cieszy, jak osoby starają się tutaj, żeby przyjechać do Rzeszowa. Ten rok i kolejne wcześniejsze lata pokazały, że mamy no, niesamowite zgłoszenia wokalistów, którzy już są rozpoznawalni, którzy mają duże sukcesy, wygrywają programy, wygrywają opolskie debiuty, szanse na sukces i chcą przyjechać do Rzeszowa, mimo tego, że już zawodowo występują. I chciałabym, żeby ten festiwal właśnie jeszcze bardziej się rozwijał i żeby promował talenty, promował województwo podkarpackie, Rzeszów. I rzeczywiście, jeśli chodzi o taką arenę ogólnopolską, międzynarodową, jest to festiwal, który ma już swoją markę i jest bardzo rozpoznawalny. I wszyscy wiedzą, że bardzo ciężko dostać się tutaj do finału.
No tak, bo zgłoszeń jest zawsze bardzo dużo.
Tak, tak.
Te zgłoszenia już startują na początku roku prawie, że. Ile było w tym roku, pamiętasz?
No, prawie 800 piosenek, także jest tak, tak.
800 piosenek. No to rzeczywiście sporo. Mamy 66 dni, 5 godzin, 19 minut do rozpoczęcia, bo to taki licznik na stronie internetowej jest, do rozpoczęcia się tego festiwalu.
Tak.
Jest już wyłoniona ścisła ta finałowa piętnastka wokalistów, którzy będą walczyć o główną nagrodę i nie tylko tę główną nagrodę, bo Grand Prix jest główną nagrodą, ale są też inne. No i muszę powiedzieć, że wśród tych 15 osób jest już ktoś, kto taką nagrodę zdobędzie. To już wiemy, tylko jeszcze nie wiemy kto.
Tak, to na pewno nie wiemy kto, ponieważ wszystko się okaże w dniu festiwalu. Zobaczymy, jak ci wokaliści rzeczywiście odnajdą się na naszej scenie tutaj w Filharmonii Podkarpackiej, ale muszę powiedzieć, że w tamtym roku był tak wysoki poziom, że publiczność zakładała się, kto z tych wykonawców dostanie nagrodę Grand Prix, bo rzeczywiście poziom był wspaniały i wszyscy, którzy wychodzili na scenę, cała Złota Piętnastka pokazali warunki wokalne, ciekawe kompozycje, przede wszystkim interpretacje, no i swoje osobowości, także było bardzo, bardzo, bardzo różnorodnie. I w tym roku myślę, że też poczytając życiorysy osób, które dostały się do finału, no to mamy rzeczywiście osoby, które z tą muzyką są już od najmłodszych lat.
No i gdzieś tam już zaistniały przede wszystkim, no, ale są też debiutanci, którzy dopiero...
Tak, tak. Tak, są też debiutanci, którzy no, liczbą głosów jurorów zostali po prostu wybrani, mimo tego, że mieliśmy wśród zgłoszonych właśnie osoby, które wygrały programy telewizyjne. Także cieszę się, że mamy też debiutantów.
Mhm. No tak, bo tutaj już mamy 15 osób, które będą walczyły o nagrodę Grand Prix. I tak jak powiedziałem, 66 dni to jest dokładnie 19-20 lipca, powiedzmy kiedy.
Tak, festiwal odbędzie się 19 i 20 lipca w Filharmonii Podkarpackiej. Już niebawem będzie na stronie Centrum Sztuki Wokalnej, Fundacji Carpathia, czy właśnie Carpathia Festival. Będzie szczegółowy program i informacja, gdzie Państwo mogą otrzymać wejściówki na to wydarzenie.
Mhm. Ciekaw jestem, czy bukmacherzy będą obstawiać, kto wygra, bo wiesz, no przy Eurowizji to obstawiają, a przy festiwalu Carpathia może się tak zdarzyć, że jakieś zakłady będą czynione. <laughs>
Być może tak, nie wiem nic na ten temat, aczkolwiek z informacji, które rok temu do mnie napłynęły zaraz po festiwalu Carpathia. W momencie, kiedy były ogłaszane wyniki, no to już widziałam po reakcji publiczności, czy w przerwie między koncertami, no rozmawiali na ten temat, kto rzeczywiście co powinien dostać i muszę powiedzieć, że ocena jurorska była bardzo zbieżna właśnie z publiczności.
Mhm. Ale oprócz tego, że będą współzawodniczyć ze sobą, walczyć o te nagrody, jak zawsze Centrum Sztuki Wokalnej i ty przygotowujesz specjalny koncert w ramach tego festiwalu.
Tak, w ramach festiwalu przygotowywujemy koncert z okazji 25-lecia Centrum Sztuki Wokalnej, ponieważ ja zawsze stawiam, oprócz tego, że na festiwalu zapraszamy młodych artystów z całego świata, To zapraszamy też gwiazdy, które występują z dziećmi i młodzieżą z Podkarpacia, bo chcemy też pokazać naszym tutaj podkarpackim artystom, jak wygląda rzeczywiście taka praca na scenie profesjonalna. Nie mamy w Rzeszowie teatru muzycznego, więc to jest taki...
A może to jest kolejny pomysł? Teatr muzyczny.
Myślę, że zastanowimy się wszyscy nad tym, bo jakby to nie tylko ja mogę taką decyzję podjąć. Aczkolwiek rzeczywiście brakuje takiego miejsca jak Teatr Muzyczny w Rzeszowie. I ja też dlatego zaprosiłam do tego koncertu finałowego, który będzie właśnie 20 lipca i serdecznie Państwa zapraszam o godzinie 19. Zagramy najpiękniejsze przeboje Kasi Sobczyk, naszej tutaj podkarpackiej przecież znanej artystki, w nowych opracowaniach. Specjalnie do tego koncertu Tomasz Filipczak zaaranżował utwory, a zaśpiewają je właśnie nasi absolwenci, którzy są już znani, którzy występują na scenach w kraju i za granicą, którzy wygrali programy telewizyjne, czy byli nawet w programie ostatnio jedna osoba występująca w koncercie przecież brała udział w Eurowizji Junior, a teraz ma bardzo duże zasięgi na swoich kanałach. Także zaprosiłam takie osoby, które występują w teatrach muzycznych, które grają w musicalach, żeby pokazać, że nasza podkarpacka młodzież zaczynała właśnie na festiwalu Carpathia, a teraz występuje na dużych scenach w całej Polsce.
Czeka nas mnóstwo emocji, konkursowych emocji podczas festiwalu i oczywiście dużo atrakcji związanych z tym koncertem. 66 dni, niech Państwo pamiętają, w Filharmonii Podkarpackiej Festiwal Carpathia po raz 21. Dziękuję bardzo za te wszystkie informacje. Czekamy na kolejne płyty twoje, bo na pewno tam w pomysłach już jest coś.
Tak, już jest kolejna płyta w trakcie i jeszcze kolejny projekt, który już jest w trakcie i myślę, że premiera będzie właśnie w listopadzie, ale to na pewno Państwa o tym poinformuję, bo czekam jeszcze na ogłoszenie różnych wyników, bo wiadomo, żeby stworzyć takie projekty, to potrzeba czasu, więc pracuję cały czas i będę Państwa informować. A tymczasem zapraszam Państwa na Klasykę bez granic 26 maja oraz właśnie Festiwal Carpathia. Wszystkie szczegóły dotyczące festiwalu będą, myślę, że w przeciągu półtora tygodnia już na naszych stronach, także śledźcie Państwo. No i dziękuję za ten czas i za obecność na tych wszystkich naszych występach.
Czekamy. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu, w naszym programie. A teraz laureatka ubiegłorocznej nagrody Grand Prix Festiwalu Carpathia, tego jubileuszowego, Sylwia Zelek-Golonka z piosenką, która wtedy wygrała.
Jeśli Będziesz pytał, chętnie powiem wreszcie to. Co masz robić, żebym doceniała zawsze cię? Czym i jak zdobywać, zatrzymywać mnie co noc? Wszystko inne musi źle zakończyć się. Mów mi prawdę, zawsze prawdę, tylko prawdę. To jedyne, czego pragnę, czego chcę. Choćby była nawet gorzka, to nieważne. Ja ją kocham, a więc też pokocham cię. Nie chcę żadnych kwiatów, tulipanów, astrów, róż. Nie pisz dla mnie wierszy, nie dobieraj pięknych słów. Spokój daj prezentom, szybko je pokrywa kurz. Nie komplikuj sprawy, prosto do mnie mów. Mów mi prawdę, zawsze prawdę, tylko prawdę. To jedyne, czego pragnę, czego chcę. Choćby była nawet gorzka, to nieważne. Ja ją kocham, a więc też pokocham cię. Cały świat mnie zawiódł i zawodzi wciąż. Bądź jednym, jedynym i do tego dąż. Mów mi prawdę, zawsze prawdę, tylko prawdę. To jedyne, czego pragnę, czego chcę. Choćby była nawet gorzka, to nieważne. Ja ją kocham, a więc też pokocham cię.